To ja to powiem tak przewrotnie, albo może powiem coś oczywistego. Z naszego punktu widzenia postępowania w ramach upadłości konsumenckiej to jest nic innego jak ukryte upadłości jednoosobowych działalności gospodarczej. Z jednej strony osoby prowadzące jednoosobową działalność gospodarczą mogą sięgnąć po rozwiązanie typu postępowanie restrukturyzacyjne, gdzie tak naprawdę jest to, można powiedzieć, jedno z najdroższych typów po, czy usług prawnych, które można w ramach takiej jednoosobowej działalności gospodarczej zaoferować i może się okazać, że ono po prostu nieefektywne, dlatego że jednoosobowe działalności gospodarcze bardzo często mają dość wątłą strukturę przychodową i te postępowania restrukturyzacyjne po prostu mogą nie przynieść żadnego dobrego efektu dla takiego przedsiębiorcy. Tym samym, no i to, co powiedział pan mecenas Noga, postępowanie upadłościowe nawet dla jednoosobowej działalności gospodarczej może po prostu być za drogie. Tym samym jest ta furtka polegająca na możliwości przeprowadzenia upadłości jako konsument po wyrejestrowaniu działalności i to wydaje mi się, że to jest taki ukryta upadłość jednoosobowej działalności gospodarczej i stąd też tak istotny wzrost, czy bardzo wysoki wolumen w ogóle postępowań upadłości konsumenckich.